Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
W domu już mega świątecznie, a na tarasie niestety Armagedon. Ale dziś jest mój cel ogarnąć sobie trochę taras. Może nie tyle ustroić, co posprzątać. Tutaj śmieci, tutaj śmieci. Tu już zniosłam mój ukochany wieniec, który śpiewa, a więc to jest po prostu perełeczka. Tu oczywiście cały internet mi obsmaruje, bo pełno kartonów po paczkach. A więc tak, wiem, trzeba też to dziś ogarnąć. Sporo przychodziło nam paczek w dużych kartonach, a więc dlatego taki bajzel. Sporo też nam przychodziło prezentów, a więc to nie tylko rzeczy dla mnie. Jak widzieliście, nie wszystko Wam pokazywałam, bo nie mogłam, ponieważ większość to były prezenty. Wyszłam i jestem w szoku, jak jest zaszronione. Holender, a ja się śpieszę do pracy. Kundzi samochód po prostu błyszczy się jak bombka. <laughs> Masakryja. Masakryja. Od razu odpalamy. Włączamy sobie nawiewy, włączamy sobie ogrzewanie dupki i ogrzewanie kierownicy. O, zobaczcie, wyszłam do samochodu, a tu serce zrobione przez mojego męża, który był z pieskiem Siusią. No urocze, urocze po prostu. No, takie gesty są mega miłe. Ale oczywiście Kundzia nie będzie czekała, aż jej odtajają szyby. Zawsze mam ze sobą taki odmrażacz. Psikam sobie i można po chwili jechać, wiecie. A jakbym tak miała czekać, to bym tu stała i stała.
Dajcie znać, czy wy jesteście team skrobanie, czy też tak odmrażacie jak ja, wygodnicko. Przednia szyba i to serce. Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie z auta w trzecim dniu vlogmasu. W zeszłym roku mnie prosiliście, żebym nagrywała takie codzienne odcinki vlogmasowe, grudniowe. No i w tym roku Kundzia się postara. Powiem Wam tak, nie obiecuję nic, naprawdę nic nie obiecuję, będę się starała, ale nie obiecuję, ponieważ ja pracuję również na etacie i jest mi ciężko, wiecie, to ogarnąć logistycznie, ale może mi się uda, sprężę się i będę dla Was wrzucała takie codzienne filmy, a jak nie codzienne, to chociaż częściej niż zwykle. A więc ja w aucie czekam jeszcze minutkę, żeby mi auto trochę odtajało i ruszam do pracy. Wyszłam oczywiście później, no bo przecież blondynka nie pomyśli, że jest mróz i to taki. No, ale mówię, mega fajny patent z tymi odmrażaczami. Ja już je używam od jakichś 2-3 lat. Naprawdę nie skrobię szyb, po prostu jestem leniwa. Tylko sobie spsikuję, czekam minutę i lecę. A więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ale powiem Wam, że nie wiem, jak to możliwe, że te szyby były aż tak mocno zamarznięte, bo mamy na plusie pół stopnia, a więc jestem w szoku. Oczywiście wyjechałam 2 minuty później i po prostu korek masakryczny. Zobaczcie, żeby nie było, w pracy Kundzia też ozdabia. <laughs> No i powiem Wam, że mega cudnie wrócić do takiego klimatu. Wróciłam właśnie z pracy. Ciemno tu troszkę, mrocznie, ale zaraz sobie tu rozświetlę wszystko powolutku. Kominek, świecę, włączę telewizor. Ja zawsze jak coś robię, to w telewizji włączam sobie jazz, a więc on sobie tam leci w tle. Mega to uwielbiam i zaraz będzie klimat. A głodna Kundzia jak pierun. Mam jeszcze pół gara prawie rosołu, a więc zjemy sobie z Nikolą rosół, a później przerobię go jak tradycyjna Polka na pomidorową. Strasznie mi parują te przykrywki. Nigdy nie miałam takich przykrywek, które mi aż tak parowały. Dziwne. A zobaczcie, Sobcio jeszcze tu w kuchni założył też światełka, więc wygląda to przeuroczo i przepięknie. Jeszcze w kuchni Tu w tym koszyczku muszę sobie zrobić jakąś ozdobę. Nie wymyśliłam jeszcze niczego. <laughs> Na chwilę obecną jest tu bajzel i stoi tu karawka. Tu jest pieczywo, które muszę ogarnąć, a więc powolutku, powolutku ubieramy. Jak widzicie, to nie jest takie proste od razu 1 grudnia ubrać cały dom. <laughs> To wymaga czasu i pracy, zwłaszcza jak się na co dzień funkcjonuje i pracuje normalnie. No to jest to ciężkie. O mój Boże! No mega jest ten wieniec, ale powiem... O Jezu, nie da mi nic powiedzieć. Mega on jest z tym graniem, ale powiem wam, że jak tak na niego patrzę, to już jest mega złachany. Muszę go trochę poukładać i odświeżyć. Już cicho! Cicho! <laughs> Cicho! Przestań gadać! No, a u nas się robi coraz bardziej świątecznie. Zobaczcie, Sobcio tam porozpalał już żaróweczki. Na domku już też żaróweczki rozświecone, a więc święta idą pełną parą. No i jak widzicie, już mamy klimacik po prostu, tak jak powiedziałam. Włączę sobie świąteczną muzykę, odpalam kominek, rozświecam świecę i od razu jest klimat świąteczny. No, a więc to tyle. No i zobaczcie, co mi dziś przyszło. Jest tak piękna. Zamówiłam sobie na Temu taką powłoczkę na poduchę, a więc na pewno wskakuje zaraz jedna z tych poduszek w tą powłoczkę i będzie przepięknie wyglądała. Chyba tego reniferka zastąpię tymi laskami cukrowymi, bo ta czerwona będzie do tego zdecydowanie bardziej pasowała. Tylko tak Holender patrzę, że mogę mieć za małe wypełnienie do tej powłoczki. Nie wiem, jak ja to zamawiałam, bo były różne rozmiary. No, Kundzia w ślepo. Kundzia w ślepo. Ale piękna. No i czyż nie wygląda pięknie? No prześlicznie wygląda ta poducha. No mówię, wypełnienie mogłoby być ciutkę większe, ale Ujdzie. I śmiejecie się już nieraz z naszego kominka, ale w naszym domu jest tak ciepło, że pamiętam, jak paliliśmy w prawdziwym kominku, to zaraz otwieraliśmy okno, bo tu jest mała przestrzeń i się nie dało wytrzymać. A ten kominek może chodzić codziennie i klimat robi, robi. Nikt mi nie powie, że ktoś wchodzi z zewnątrz i widzi, że to jest telewizor. Nikt, po prostu nikt. Wygląda to mega, mega naturalnie. Zobaczcie, odsuwam się, wchodzę do domu i kto powie, że to jest telewizor? Nikt. Zwłaszcza, że jest tu tak przytulnie i cieplutko.